Siemano, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Z serii na mapie Lubelska Dolina. Siedzimy teraz w Kamazie. Zaraz wam... Są jakieś oznaczenia jego? Nie wiem, nie pytałem się, nie widzę żadnych. Więc przywieźli nam nasiona. Dwie palety. Trochę Salmagu, Lubofoski, tu już trochę zrzuciłem ulanu i paletę z opryskiem. I sobie to zrzucimy na początku. Armatrakiem. Zobaczymy, jak to będzie szło. Paletę będą schodzić ładnie, czy nie? Oj, za bardzo nie widzę tego. Jak nie, to chciałem współpracować, to sobie to poza odcinkiem rzucimy. Chciałem to wyczyścić. Jeszcze zakupiłem to. O nie, spadła jedna paleta. Czy jeden worek. To nie wiem, wina worków chyba. Ustawię go tutaj. No ustaw się. I te worki tak nie, że się nie za bardzo chcą współpracować. Dobra. Ten jeden weźmiemy teraz. Za to wszystko, co sobie podliczyłem, 5,5 tysiąca muszę dać. Jeszcze pieniędzy mam mniej, bo wapno było kupione, ale to zaraz zobaczycie.
Ta kamera to dodatkowa denerwuje. Dobra, bierzemy dwa następne. Oby nie spadł. To nie, o, masakra te worki. Spadają obydwa. Czy to wina wideo? Już mam kolizję, to nie wiem. To jakieś inne widły są, żeby te worki lepiej. O nie, nie! Co jest? Czemu mnie tak rzuca na... Co się dzieje? Połamie zaraz wszystko. Dobra. Jeszcze dwie palety. Ta jedna. Z nasionami to... Nie wiem, czy tych nasion to za dużo nie kupiłem, ale to się zobaczy. Dobra. Cofamy. Drugą bierzemy. Zaraz się od razu rozliczymy. Ja tak sobie tu zostawię auto i poszedł. To mówiłem, że nie ma sensu czekać, więc jeśli sobie podskoczy później, to od razu powiem. O, i dam mu od razu pieniądze. Dobra, niech tak leży. Dobra. Widło odczepiamy. Zamkniemy tutaj nasze pomieszczenie. I zamkniemy burty. Muszą być otwarte. Dobra, przyjdzie, to się mu zapłaci, a my jedziemy. Kupiłem obciążnik do niego, chyba 800 kilowy, z powodu, że no wszystkim go brało na koło. Jedziemy. 43 na godzinę. Na szczęście wyhamowałem. Nie spodziewałem się naprawdę. Masakra. Pojedziemy na to pole co ostatnio, ale no na inną akcję nie było potrzeby.
Tak, i w następnym odcinku ja już sobie to posieję. Będziemy posiewy kończyć, mi się wydaje, w następnym odcinku. Zaraz wam powiem, co chyba będę gdzieś siał. Dobra. Na razie zgasimy. I tak. Tutaj na polu na 45 wszędzie pójdzie żyto, a soja, tak, soja, dobrze mówiłem. Soja tutaj chyba pójdzie. Listy strączkowe. Tak. A tutaj chyba soja. Czekaj, już się gubię. Zboża. Tak, tu soja, a wszędzie żyto. Na reszcie pól. Więc zobaczymy, jak to będzie. I teraz idziemy po następny nowy nabytek. Tu już czeka Ursus do sklepu. I nowym nabytkiem będzie technologia nawożenia. I o, ten RCV3. Kolorki. A to aż 1500 to nie aż tyle nie mamy pieniędzy. Chyba standardowy zostawimy. I używany oczywiście. 18 będzie. Dobra, wsiadamy do Ursusa. Ale odpalił, poszedł. Od razu ładnie. Jedziemy. Cofamy. Czepiamy, pyk. Dobra, i sobie cofniemy, naprawimy go i odmalujemy oczywiście, jak się będzie dało. Chyba mi się ostatnio tu z sklepem coś psuje. Teraz tak stoi. Napraw 67, odmaluj 1000. Nie, nie trzeba mi odmalować. Trochę farba zdarta, ale to oczywiście nowego żeśmy nie kupowali. Żeby chodził dobrze i to starczy. To jest maszyna, jak wejdzie na obroty, to się nie zatrzyma. Walter tam w polu z kultywatorem stoi. I nie wiem, czy tutaj dodam ten mod Precision Farming, ale chyba w następnym sezonie po żniwach od razu dodamy. Trzeba będzie wiedzieć, że dużo wapna będzie w następnym sezonie, a to... Dobra, zgasimy. Siadamy do Armatraka.
Ciekawe, czy starczy, to jest około 6 ton, czyli te dwa rozrzutniki. Znaczy dwa, no, wapniarki. Czemu nie sypie? Wysoko mam łyżkę. Moment, co jest grane? Ja się nie spodziewałem, że to mod z ModHuba i się nie będzie można wapna na niego nasypać. Bez przesady. O, tak? O, działa. Czemu to nie chciało działać, to ja nie wiem. Nie mam pojęcia. Dobra, jedna łyżka. Druga łyżka. Za wysoko brałem i nie wyłapywał. Easy. Czy wiecie, co chodzi? Znowu nie łapie. Teraz łapało. To nie wiem. Tak ta wapniarka długo z nami nie będzie, kupi się większą w przyszłości. Bierzemy trzecią łyżkę. Nie wiem, chyba jeszcze będzie kawałek czwarty. No 3000 ma pojemności, nie więcej. Nie. Ej, ja nie chcę idealnie to załadować, a zaraz wszystko połamię. Ja nie mogę, co ja robię? Sakra. No, dobra, złapałem. Nie mam się już do tego. Wapno nie chce współpracować, tyle i co na to powiedzieć. Dobra, na razie starczy, bo do końca odcinka będziemy to ładować. A i tak już jest 90%.
Dawka 300, zmniejszymy na 150, żeby starczyło. A od tej strony zobaczymy, jak to sypie szeroko. O, fajnie, to szeroko. Mało tego zabiera. Bardzo mało. Nawet na 250 można zwiększyć. Oj, ładnie idzie. O, tu czek. Tam mijek taki mały jest, ale to się tam nie ma co za bardzo. To będzie jak ostatnio, że wyjechać nie dam rady. Tam to się już potem poprzeczniaka zrobi. Już zakładką. Dobra, jedziemy. A i z powrotem będziemy kończyć, bo dzisiaj też czasu nie mam dużo. A idzie ładnie robota. Już siewy będą cząs pod koniec, nie chyba aż czasu do soi przewinę 2 dni, żeby zobaczyć, co tu się będzie działo. No i to by było na tyle. Jak wam się tam spodobał odcinek. No i nie wiem, oglądajcie. To by było na tyle. Siemano, pa!